Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie bardzo lekko, zdrowo i kolorowo. Będzie kurczak zapiekany z ziemniakami w piekarniku, znaczy pałki z kurczaka. Będzie naprawdę fantastycznie letnio. Będzie brokuł, będzie kalafior, będzie trochę ziemniaków młodych i to wszystko razem wrzucimy i zapieczemy. Dobra, działamy. Najpierw przyprawiamy pałki z kurczaka. Zobaczcie, mam tutaj sześć pałek, to w zupełności wystarczy. I tak, przyprawiamy pieprzem, a zawsze kolejność była odwrotna, sól, troszeczkę roztartej kolendry, to tak dla podkręcenia smaku, zioła prowansalskie, to jest mieszanka, wiecie, różnych takich jak oregano, bazylia yy, i takie tam całe, wiecie, yy, patatajstwo. I do tego wrzucam dwie łyżeczki słodkiej papryki i dla podkręcenia e, smaku, ostrości szczyptę płatków e, chili. To jeszcze nie wszystko. Wkroję dwie cebule. Wlewam trochę oleju. Jeżeli lubicie, wlewajcie oliwę. I dokładnie rozmasowujemy. Wcieramy przyprawy w mięso. Gotowe. Odstawiam na chwilę i przygotujemy resztę produktów. Następnie kroimy marchewkę i ziemniaki. Od razu do naczynia żaroodpornego. Marchewkę kroimy w plastry. Teraz ziemniaki. Ziemniaki przekrajam na cztery części. Robię takie łódeczki. Szybko się upieką. Trochę to przemieszam. Musimy to przyprawić. A przyprawiał będę czosnkiem. Ścieram dwa ząbki. Oczywiście świeżo roztarty czarny pieprz, troszkę soli. Tłuszczu już nie dodajemy. Aha, jeszcze świeży tymianek. Gdzieś ja go tutaj miałem. Tutaj mam.
Pięknie pachnie. Jak twarda łodyga, to ją wywalamy. Jak nie, to wrzucamy razem. Teraz możemy położyć mięso. Cebuli nie dodajemy. I teraz tak, pomiędzy wkładam kalafior. Z brokułem czekamy. Niedużo. Kilka różyczek. Musimy zostawić trochę miejsca na brokuł. Na górę wkrajam jeszcze jednego pomidora. Kroję go na takie kawałeczki, żeby było jeszcze bardziej smacznie i kolorowo. I teraz tak, to wkładam do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni na dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach spotykamy się z powrotem, bo to jeszcze nie jest koniec. No i po dwudziestu minutach, zobaczcie, wygląda to w ten sposób. I teraz tak, kładziemy różyczki brokuła, czy kwiat brokuła i również nie za dużo. Kawałki robimy takie, żebyśmy mogli zjeść. Myślę, że wystarczy. I teraz bardzo ważna rzecz. Biorę papier do pieczenia, delikatnie go zwilżam. Dokładnie odsączam, żeby nie było za dużo wody. Chociaż to nie jest, jest nieistotne. Przykrywam. Powiedzmy, coś takiego robię. Trochę za duży jest, ale to nic. I wkładam ponownie do piekarnika, również rozgrzanego do dwustu stopni na jakieś dziesięć do piętnastu minut. Po tym czasie zdejmę papier i będę trzymał jeszcze w piekarniku dziesięć minut. I wszystko powinno być gotowe, tak jak być powinno. A więc do zobaczenia za jakieś dwadzieścia pięć minut. No i mój letni, kolorowy obiad jest gotowy, a więc spróbujmy. Zobaczcie, jak on przepięknie wygląda.
To jest po prostu coś wspaniałego. Kurczak delikatny, warzywa również, więc nakładamy. Tutaj mi nic dziś więcej nie potrzeba. Nawet pogoda dopisuje. Zobaczcie. Taki letni, wspaniały obiadek. Może jeszcze pomidorka jakiegoś. Smacznego. Mm. Po prostu rewelacja. Wow. Ja to zrobię tak. Wow. Po prostu mega. No a ja już się dzisiaj z Wami żegnam. No i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i takich lekkich, pysznych yy, obiadzików. I do zobaczenia.